Wielka aktualizacja już na horyzoncie, do tego Polacy walczą w europejskich turniejach i bardzo ciekawy case, jeżeli chodzi o ustawianie meczy na wschodzie. Będzie ciekawie, więc łapkę w górę koniecznie zostaw, a my lecimy. Przyjacielu, otóż należy sobie zacząć od bardzo ciekawej informacji, a mianowicie właściciel pewnej mapy, która nazywa się Eldorado, zalikował coś ciekawego na Twitterze, że jakby ktoś nie znał mapy Eldorado, to spoko, ja też nie znałem. Otóż jak się okazuje, jest to dosyć dopieszczona, dosyć dobra mapa na Wingmana. I coś, co jest ciekawe, to to, że ona już tam wielokrotnie się przewijała gdzieś tam wśród jakichś insidów odnośnie tego, że jest to mapa, która faktycznie ma potencjał, żeby w grze się pojawić. Chwilę już jest, zbiera bardzo dobre oceny, ma bardzo dużo jakichś odznak i tak dalej i podobno faktycznie jest dopicowana. Tak czy siak byłem przekonany, że jakoś tutaj ona się wcześniej gdzieś znalazła, jakoś faktycznie w grze, czy naokoło gry i tak dalej, ale nigdy wcześniej nie miała ona, po prostu nie znalazła się w grze. Mówię to o tym nie bez powodu, zaraz zrozumiesz dlaczego. Otóż owy twórca likuje w jakiś sposób, że coś by się mogło wydarzyć, a odnośnie został tak na dobrą sprawę tutaj w jakiś sposób zauważony, że kolejny update, jeżeli chodzi o Eldorado, na co jeden z jakichś użytkowników Twittera powiedział, że miasto złota. I on powiedział, że coś złotego zaraz za niedługo będzie dodane jakby do CS-a. W sensie nie powiedział tego wprost, ale dodał coming soon, no i trademark, czyli oczywiście Valve Time, jakby na to nie patrzeć. W związku z czym jest szansa, że coś tutaj się będzie działo. Pragnę jednakże zwrócić uwagę na to, że po pierwsze, jeżeli chodzi o zasięgi tego posta, nie są one jakieś rekordowe, w związku z czym z racji kiedy twórca jest mniejszy, może sobie pozwolić, by walnąć coś takiego i potem najzwyczajniej w świecie zasłonić się baitem. W momencie, kiedy twórca jest większy, no to tak trochę już nie wypada, coś trochę gryźć czasem język i tak dalej. W związku z czym on mógł sobie coś takiego walnąć, by owy rozgłos zyskać. Czy mu się udało? No, jakby na to nie patrzeć, tak, bo nie mówimy. Coś, na co należy zwrócić uwagę, to to, że właśnie ten moment, w sensie ten tutaj szczegół z mapy Eldorado, co ciekawe, znajduje się również w CS2 na Anciencie. Ja planuję naokoło tego nagrać osobny odcinek, bo jest to naprawdę gruby temat, więc za niedługo dowiecie się więcej, więc subskrybuj kanał, żeby nic się nie ominęło. Być może z operacją bym się aż tak nie rozpędzał, z tego powodu, że wiem, że wielu ludzi, wielu spekulantów woli tak powiedzieć, że operacja już za niedługo, bo bardzo często jak była nowa operacja, dostawaliśmy nowe mapy. Wcale nie było sytuacji, że bez operacji dostaliśmy mapy. Nigdy tak się nic takiego nie wydarzyło. Absolutnie, nigdy. Należy sobie jednakże zdać sprawę, że coś może być na rzeczy. <clears throat> Stój przyjacielu, a co jak powiem ci, że możesz otrzymać nie jedną, a dwie darmowe skrzynki? Zapraszam na CaseHuga, czyli jedną z najlepszych stron do otwierania skrzynek, których jest tu kosmicznie dużo i każdy znajdzie coś dla siebie. Case Battle są serio mocne, gdyż można się bić na naprawdę wiele sposobów. I uwaga, bo tego nie widziałem nigdzie indziej, czyli jak ci brakuje kasy, możesz pożyczyć. Nigdzie nie widziałem tylu bonusów, darmowe skrzynki, cashback, diamenty, potężne nagrody za wbite poziomy. Jest grubo, ale wspomniałem coś o darmowych skrzynkach. Klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz z wielu metod płatności i wpisujesz koniecznie kodzik fijako, który daje ci owe dwie skrzynki i dodatkowo 10% bonus do depozytu. Myślę, że warto, zapraszam, a my wracamy. Ciekawa kwestia, pożyjemy, zobaczymy, co będzie dalej. Odnośnie update'u widzę, że ogólne nastawienie wśród community jest takie, że update faktycznie już za niedługo powinien się pojawić. Możemy zobaczyć ankietę robioną przez Tora, gdzie ja zagłosowałem tylko i wyłącznie po to, żeby zobaczyć wyniki, więc nie przywiązujcie się do tego jakoś. I zostało zadane pytanie, kiedy najprawdopodobniej otrzymamy update. I możemy zobaczyć, że prawie 2000 osób wzięło udział i dużo osób obstawia, że będzie to Końcówka września, początek tutaj października, jak to możemy zobaczyć, 47%, więc dosyć, dosyć ciekawie. Kolejna kwestia, już odchodząc od tematów update'owych, a właściwie kończąc ten temat, pragnę zauważyć, że coś się może wydarzyć. Faktycznie jest to taki moment jeszcze dosyć przed majorem, kiedy faktycznie Valve mogłoby chcieć coś jeszcze nam tutaj wrzucić, a dosyć wiele przesłanek w plikach gry mogłoby mówić, że coś tutaj jest na rzeczy. Oczywiście pożyjemy, zobaczymy, ale może być dosyć, dosyć ciekawie. Proszę Państwa, kolejna sprawa to odnośnie Valoranta, co ciekawe, gdzie możemy zobaczyć, że będzie to jakiś właśnie Championship Tour, będzie jakiś duży turniej i wśród casterów został wpisany OnePixel, czyli wiadomo, że no jakby na to nie patrzeć, osoba związana ze środowiskiem CS-a. Mam wrażenie, że fani by mu nie wybaczyli tego, w związku z czym żądamy wyjaśnień. Żądamy wyjaśnień, co tutaj robi OnePixel i o co tak na dobrą sprawę chodzi. Wrzucił on coś takiego właśnie tweeta jakby jako odpowiedź, więc dosyć, dosyć ciekawie. Widzimy zasięg gigantyczny, więc wiele osób to poruszyło. No i zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Jestem bardzo ciekawy, czyżby one faktycznie komentował w jakiś sposób Valoranta? No, nie wiem. Tak czy siak możemy sobie przejść do kolejnej kwestii, a mianowicie do European Pro League Series 2, czyli możemy zobaczyć, że jest to online turniej, który odbywa się mniej więcej teraz. Możemy zobaczyć, że pula nagród wynosi 20 tysięcy dolarów. No i coś, na co pragnę zwrócić Twoją uwagę, to że mamy tutaj nie byle jakie drużyny. Na samym starcie warto zwrócić uwagę na BC Game, gdzie jakby główną gwiazdą jest wiadomo, że Simple, no ale należy również zwrócić uwagę na polskie zespoły. Proszę Państwa, po pierwsze Venom, nie trzeba przedstawiać. Po drugie mamy ESC, czy inaczej Escape, też dobry polski team. Potem mamy Betclic, czyli kolejny polski team. Później mamy Reason. Jak można zobaczyć, są to cztery teamy, w których mamy full Polaków, więc nie ma lipy, nie ma wiochy. Jeżeli chodzi o inne polskie, że się tak wyrażę, akcenty, mamy GGHO, gdzie Lord jest coachem, mamy Copenhagen Wolves, gdzie mamy też Polaka. Należy sobie również zwrócić uwagę, że Kisarek gra również w Sinners. Należy sobie zwrócić uwagę, że w Eternal Fire mamy dwóch Polaków. No i jakby na to nie patrzeć, pokuszę się o stwierdzenie, że od Polaków aż się na owym turnieju właśnie w jakiś sposób roi. Tu jeszcze można zobaczyć kolejny Polak, więc nic, tylko i wyłącznie trzymać kciuki i kibicować. Ja wiem, że obecnie trwa Fissure Playground 1, Playground 2, przepraszam, w którym to grają najlepsi z najlepszych. Zdaję sobie z tego sprawę. No ale to chyba nie stoi na przeszkodzie, by pomimo to Polaków wspierać, Polakom kibicować, no nie? Okej, może tutaj pula nagród to jest 20 tysięcy dolarów, a przy okazji Fissure jest to 1 250 000. Zdaję sobie z tego sprawę, ale tutaj grają Polacy, więc polecam się tym turniejem zainteresować. Pokażę wam jeszcze mecze, kiedy się można spodziewać właśnie jakichś to występów Polaków. No na chwilę obecną nie zanoście. Tak czy siak możemy zobaczyć ich na chwilę obecną osiągnięcia, co wygląda w taki, a nie inny sposób. Jeżeli chodzi o statystyki tego turnieju, tutaj należy sobie zwrócić uwagę, że jakby na to nie patrzeć, Polacy też dosyć często się przewijają w tych statystykach, więc jest to na pewno dla nas dosyć dobra informacja. Tak czy siak oczywiście polecam śledzić i możemy sobie przejść do Fissure Playground, który, tak jak to już zauważyłem, jest dużo głośniejszym turniejem. I wczoraj swój debiut miało właśnie Virtus Pro, jakby to powiedzieć, kiedy to ich iglował Perfecto. No i jak to możemy zobaczyć, mamy nowy skład, nowego igla, więc powinno być wszystko fajnie. No i ciul, Falcons przejechało się po nich 13-1 i 13-2. Więc no umówmy się, nie był to najlepszy debiut, jaki można było sobie tylko i wyłącznie wymarzyć. Jeżeli chodzi o inne rezultaty, pragnę pokazać je teraz na ekranie. Jeżeli czegoś jeszcze nie widziałeś, tak to się właśnie prezentuje. Warto powiedzieć, że na początku jesteśmy w systemie szwajcarskim, więc tych meczy troszeczkę tutaj będzie. No i faktycznie polecam je śledzić. Możemy zobaczyć, że chociażby jutro Czeka nas potężna dawka sportowych doznań, aż 8 takowych to spotkań, więc będzie dosyć ciekawie. Potem w poniedziałek również 8 spotkań, później już 6, 3, 4. Tak czy siak na pewno sportowych doznań tutaj nie zabraknie, polecam na pewno śledzić. Na chwilę obecną, jeżeli chodzi o statystyki, najlepszym zawodnikiem wydaje się być Kyousuke i wydaje się być Falcons, no ale wiadomo, że tutaj te statystyki trochę zostały zboostowane przez, umówmy się, rozjechanie Virtus Pro, więc myślę, że spoko o tym wiedzieć. Tak samo jak spoko wiedzieć o dosyć mocnej imbie w Algo Esport. Co to jest Algo Esport? Ano Algo Esport to jest taki właśnie wschodni team, jak to możemy tutaj zobaczyć, notowany na chwilę obecną na 152 lokacie w rankingu valve'owskim. No i coś, co należy powiedzieć, to, że wydarzyła się niemała drama. Otóż, jakby na to nie patrzeć, przeprowadzili oni wewnętrzne śledztwo, które ujawniło, że kilku proplayerów z owej formacji było właśnie gdzieś tam zamieszane w ustawianie meczy i tak dalej, i tak dalej. No jest to wiadomo mega, mega kiepskie. W sensie uważam, że jeżeli chodzi o sportowca, jeżeli chodzi o takie jakby zarzuty, które mogą się dokonać gdzieś tam właśnie w trakcie gry, że się tak wyrażę, to ustawianie meczy jest zdecydowanie najgorszym, co może być, tak? Bo w ten sposób pokazuje, że nie jesteś w jakiś sposób wierny swojej formacji i że jakby na to nie patrzeć, po prostu większy zysk masz z tego, że jak tam mecz sobie ustawisz. Według mnie totalna kanalia. No i tak czy siak zostało to właśnie owym graczom tutaj zarzucone, gdzieś tam nawet potwierdzone, w wyniku czego owi gracze zostali wywaleni z formacji, co również na HLTV zostało odnotowane. Możemy zobaczyć, że to jest ta trójka bohaterów. No i powiem wam szczerze, że sobie kliknąłem tutaj zobaczyć, jak to wygląda. No i możemy zobaczyć, że jednym z nich jest Ukrainiec mający 23 lata, który na CS-ie przynajmniej z nagród samych wyniósł 36 dolarów, więc umówmy się, nie najpotężniej. Mamy też 27-latka, który wyniósł 900 dolarów i mamy 26-latka, który również wyniósł 900 dolarów. I teraz, żeby nie było, nie bez powodu powiedziałem, że ustawianie mecz to jest według mnie największa kanalia i uważam, że jest to w ogóle coś, za co proplayerzy powinni zostać skreślani. Szczerze tak uważam i niejednokrotnie takową opinię wygłaszałem. Aczkolwiek do tej pory mieliśmy bardzo często do czynienia z proplayerami, którzy już jakoś tam tą kasę faktycznie na CS-ie zarabiali, którzy byli w lepszych teamach, którym naprawdę szło dobrze i wtedy wielokrotnie dochodziło do sytuacji, że na przykład na ustawianie meczu zarobił 20 tysięcy dolarów, a się okazywało, że na całym e-sporcie zarobił samych nagród, bez żadnych kontraktów, bez żadnych współprac marketingowych, zarobił 100 tysięcy dolarów. Takie sytuacje wam mówiłem wielokrotnie i według mnie to byli po prostu debile. Aczkolwiek, kiedy patrzę tutaj na proplayerów, którzy, umówmy się, mają po 26-27 lat, w dużym skrócie, no kariera im już troszeczkę, troszeczkę uciekła, no nie? Zarobili niewielkie pieniądze, zdają sobie sprawę, że już nie będą grali raczej, podkreślam raczej na najwyższym, najwyższym poziomie. No to wtedy jestem w stanie to jakkolwiek zrozumieć. Absolutnie nie mówię, że popieram, wręcz przeciwnie, totalnie neguję i totalnie uważam, że kanalia, tak? Ale gdzieś jestem w stanie zrozumieć, tak? Chciałeś, żeby ta kariera wypaliła, nie wypaliło, więc trzeba jakoś odciąć kupony. Możesz zrobić w taki, a nie inny sposób, nie popieram absolutnie, no ale czasem nie ma innej opcji, więc gdzieś tam ich jako tako jestem w stanie jeszcze zrozumieć. Żeby było jasne, absolutnie nie popieram i absolutnie podkreślam po raz dziesiąty, totalna kanalia, do piachu z nimi i w ogóle, ale muszę przyznać, że jest to lekki dysonans względem tych pro playerów, których omawiałem dużo razy wcześniej, gdzie oni zarabiali setki, dziesiątki tysięcy dolarów, a ustawiali mecze za jakieś grosze dosłownie, grosze względem tego, co zarabiali. Więc muszę przyznać, że tutaj lekka odmiana się nam przytrafiła. Kolejna ciekawa sytuacja to Apex mówiący o tym, jak uratować amerykańską scenę i w żartobliwy sposób mówi, że trzeba po prostu dać Zaju jakąś kobietę amerykańską i po prostu, że w ten sposób mogłoby dojść do jakby powiedzieć, pobudzenia amerykańskiej sceny. Chyba rozumiesz, o co chodzi. Ciekawy dowcip, śmieszny, śmieszny. Ciekawe kwestie powiedział również Kyousuke, który mówi, że NiKo czasami mówi, żeby zamknął mordę. No i uważam, że nie jest to w żaden sposób jakieś kosmiczne. Zebrało to gigantyczne zasięgi, więc z tej perspektywy stwierdzam, że bardziej to pokażę. Z tego, co widziałem, nie wybuchły jakieś wielkie dramy. Spodziewałem się, że tu ludzie będą mówili, że no, NiKo jako starszy gracz to powinien, wiadomo, że tego jak najbardziej dobrze traktować, a nie mówić, żeby zamknął mordę. Ale na szczęście takie głosy się nie pojawiły, więc muszę przyznać, że jakaś trzeźwość tej community została zachowana, czego się nie spodziewałem. Naprawdę, naprawdę szacun. Proszę Państwa, gigantyczne wystrzały na markecie Steam cały czas mają miejsce i należy sobie zwrócić uwagę, że względem wczoraj mamy lekki spadek, lekką korektę. I żeby nie było, absolutnie nie mówię, że teraz lecimy w dół, że to już jest koniec hossy i tak dalej. Absolutnie tak nie mówię. Zwracam uwagę na fakt, jakim jest korekta, jakim jest lekki spadek względem dnia wczorajszego, gdzie chociażby na tej kapsułce do Sztokholmu mieliśmy 48 zł, aktualnie mamy 30 zł, więc warto sobie z tego zdać sprawę. Podkreślam po raz enty. Wzrosty nigdy nie będą trwały w nieskończoność. Hossa kiedyś się musi skończyć. Więc jeżeli cena, którą możesz po prostu, którą możesz opchnąć niektóre przedmioty, cię zadowala w tym momencie, to z niej skorzystaj, żeby się nie obudził z ręką w nocniku, bo pamiętaj, że 80-90% ludzi nie realizuje zysków i są w totalnej dupie i w żaden sposób nie wychodzą na tym korzystnie. Bo pomimo, że teraz się wszystkim wydaje, że o, jakich to oni profitów nie mają, mają przedmioty warte więcej. Dopóki zysk nie jest zrealizowany, to nie ma żadnego zysku. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie jest to żadna porada inwestycyjna, żeby nie było. Dziękuję za oglądanie do końca. Łapkę w górę, kończę zostaw, a my widzimy się klasycznie już jutro. Trzymaj się, strzała!